Obudź się na swoje potencjały. To był długi dzień. Było dużo pracy. Teraz przyszedł czas, by doładować swój umysł. Kiedy doładowujesz umysł, doładowujesz też ciało. Gdy uspokajasz umysł przy oddechu i zaczynasz badać potencjały oddechu, odkrywasz, że to dobre zarówno dla umysłu, jak i dla ciała. Na przykład właśnie teraz możesz wdychać długo albo krótko, szybko, wolno, ciężko, lekko, głęboko, płytko. Różne sposoby oddychania wywierają różny wpływ na ciało i umysł. Chcesz zobaczyć, kiedy ten wpływ jest najlepszy. Badamy tutaj potencjały. Jak powiedział Budda, jest potencjał uniesienia czy odświeżenia. Jest potencjał poczucia swobody. Jest potencjał włożenia wysiłku. Nawet gdy ciało jest zmęczone, umysł nie musi być zmęczony. Możesz włożyć wysiłek w sam umysł, opierając się właśnie na tym potencjale. Ciekawe jest to, że w fragmencie, w którym Budda omawia potencjały, dla każdego z czynników przebudzenia nie mówi, jakie dokładnie są te potencjały, jedynie, że są. Badaj je. To ty masz je odkryć. Miej więc pewność, że w tym oddechu właśnie teraz jest potencjał poczucia swobody, potencjał odświeżenia i energii. Spróbuj się zorientować, na czym on polega. Jeśli już kiedyś miałeś doświadczenie w jego odnajdywaniu, zachowaj to w pamięci. W końcu na tym polegają nauki Buddy, są na temat potencjałów. Czasami słyszy się stwierdzenie, że Budda przebudził się do trzech cech istnienia. Ale w opisach, jakie sam podaje na temat swojego przebudzenia, ani razu nie wspomina o trzech cechach. Wspomina o czterech szlachetnych prawdach. Trzy cechy istnienia mówią o tym, jaki świat jest. Cztery szlachetne prawdy mówią o potencjałach, o tym, jaki potencjał mają te rzeczy. Jak powiedział Budda, nawet w tych aspektach doświadczenia, które są nietrwałe, stresujące, nie ja, jest potencjał ścieżki wiodącej do końca cierpienia. Możesz ułożyć je w taki sposób, że doprowadzą cię dalej niż one same. Na tym polega przebudzenie. Ścieżka do przebudzenia jest jak drabina, którą stawiasz przy ścianie domu. Dom jest solidny, ale sama drabina może wcale nie być solidna. Może łatwo się przewrócić, może być zrobiona z rzeczy, które łatwo pękną. Ale jeśli doprowadzi cię tam, gdzie chcesz wejść na ten dom, spełniła swój cel.
Innymi słowy, ścieżka w pewnym momencie się rozpadnie po tym, jak ją zbudowałeś. Ale jeśli zbudujesz ją właściwie, zanim się rozpadnie, doprowadzi cię do miejsca, w którym nie musisz już na niej polegać. To właśnie odkrył Budda w swoim przebudzeniu. Zresztą to ma sens. Samo przebudzenie się do idei, że świat jest taki, świat jest owaki, każdy może myśleć w takich kategoriach, może wymyślić teorię, a potem za pomocą logiki przekonać samego siebie, że właśnie tak wygląda rzeczywistość. Czasami słyszy się, że na tym polega wejście w strumień, po prostu zobaczyć, jaki jest stan rzeczy, ostatecznie przyznać przed sobą, że tak, Budda ma rację, rzeczy są nietrwałe. Ale w takim wniosku nie ma nic naprawdę wyjątkowego. Jak mówiłem poprzedniej nocy, Budda był bardzo krytyczny wobec poglądów, które były tylko zbijane z logicznych argumentów czy wnioskowań. Oparł swoje nauczanie na rzeczywistym doświadczeniu, na tym, że odkrył w tych zjawiskach, które są nietrwałe, stresujące i nie ja, potencjał, którego wcześniej nikt nie zauważył. Dlatego jego przebudzenie było wyjątkowe. Zobaczył, że możesz ułożyć aspekty doświadczenia w stan koncentracji. Możesz użyć ich do stworzenia właściwego poglądu, właściwego postanowienia wszystkich pozostałych czynników ścieżki, a te czynniki doprowadzą cię do czegoś, co nie jest uwarunkowane. A więc, jak powiedziałem, cztery szlachetne prawdy mówią o potencjałach. Masz te aspekty doświadczenia i możesz się ich trzymać z uchwyceniem i pragnieniem i w rezultacie cierpieć. To jeden potencjał i to ten potencjał, za którym większość z nas idzie. Te aspekty doświadczenia mają swoje przyjemności. Budda nigdy temu nie zaprzeczał. Powiedział, że gdyby nie miały swoich przyjemności, nie bylibyśmy do nich przywiązani. Ale te przyjemności mogą zajść tylko do pewnego punktu. Większość ludzi powie, cóż, to najlepsze, co można znaleźć na świecie. Dalej się nie da, więc równie dobrze możemy się zadowolić tym, jak jest. A Budda odkrył, że nie, można pójść dalej. Można uczynić z nich ścieżkę, a ta ścieżka prowadzi do czegoś solidnego. To coś nie jest aspektem doświadczenia, nie ma nic wspólnego z aspektami doświadczenia, ale jest stanem świadomości. Budda nazywa go świadomością bez powierzchni.
Obraz, którego używa, to promień światła. Słońce wschodzi na wschodzie. Jest dom z oknem po stronie wschodniej i ścianą po stronie zachodniej. Pytanie brzmi, kiedy słońce wschodzi i światło wpada przez okno, gdzie ono pada? Przechodzi przez okno i pada na zachodnią ścianę. A co, jeśli ściany nie ma? Pada na ziemię. A co, jeśli nie ma ziemi? Pada na wodę. A co, jeśli nie ma wody? Wtedy nie pada. Zwyczajna świadomość ląduje na rzeczach. Ta świadomość na niczym nie ląduje. Słowo ląduje można tu też przetłumaczyć jako ustanawia się. W kanonie kilka razy mówi się o nieustanowionej świadomości. Istnieje taki potencjał. To właśnie odkrywając ten potencjał, Budda się przebudził. Na tym polega przebudzenie. Już przy wejściu w strumień masz pierwszy wgląd w to. Obraz, którego tutaj się używa, to woda w studni. Stoisz na krawędzi studni i widzisz, tak, tam jest woda w tej studni. Ale jeszcze do niej nie wskoczyłeś. Przy pełnym przebudzeniu skaczesz w nią całkowicie. Jesteśmy tu więc po to, by badać potencjały, a nie tylko po to, by zdecydować, czy zgadzamy się z Buddą co do tego, że rzeczy są nietrwałe, stresujące albo nie, ja. Jest taka historia, którą opowiada jeden z zachodnich adżanów o powrocie do domu po kilku latach spędzonych w Tajlandii. Brat pyta go, czego się nauczyłeś w tej Tajlandii? A Jan odpowiada, wszystko jest nietrwałe. A wtedy brat mówi, no serio? To przecież każdy widzi. Ale Budda dostrzegł coś ważniejszego, że wewnątrz tych nietrwałych rzeczy, tych zmiennych rzeczy, jest potencjał stworzenia ścieżki do końca cierpienia. I to już nie jest odkrycie typu, no przecież to oczywiste. Kanon mówi, że kiedy Budda osiągnął przebudzenie, ziemia zadrżała. A kiedy nauczył swojego pierwszego ucznia tak, by ten osiągnął wejście w strumień i on również ujrzał bezśmiertelne, ziemia zatrzęsła się po raz kolejny.
Jesteśmy więc tutaj, by badać potencjały, które potrafią wstrząsnąć ziemią. W tej chwili najbardziej interesuje Cię potencjał ścieżki, jak go rozwinąć, jak wykorzystać ten oddech, który masz właśnie tutaj, właśnie teraz, jak wykorzystać to poczucie ciała od wewnątrz i uczynić z tego coś wyjątkowego, coś odświeżającego, coś dodającego energii. Jeśli jesteś zmęczony po całym dniu, popracuj nad takim sposobem oddychania, takim sposobem skupiania uwagi, który dodaje energii. To może zależeć od tego, jak oddychasz, gdzie w ciele skupiasz uwagę, albo jakiego obrazu oddechu używasz w wyobraźni. W końcu percepcja odgrywa bardzo ważną rolę w koncentracji. Wszystko aż po wymiar nicości Budda nazywa osiągnięciami percepcji. Więc jaka percepcja byłaby teraz najlepsza? Uspokajasz umysł z poczuciem świadomości, które wypełnia całe ciało. Możesz wyobrażać sobie oddech napływający z zewnątrz, albo możesz mieć w umyśle obraz oddechu powstającego wewnątrz, bo właśnie stamtąd pochodzi energia oddechu. Pochodzi od wewnątrz. Możesz zapytać sam siebie, gdzie w ciele się zaczyna. Czy zaczyna się w jednym punkcie, czy w kilku? A może w każdej komórce? Pomyśl o każdej komórce, która wdycha i wydycha w harmonii. Co taka percepcja robi? Pracujesz z oddechem, rozmawiasz sam ze sobą, zajmujesz się uczuciami i percepcjami. Bierzesz te trzy rodzaje uwarunkowania i przemieniasz je w ścieżkę, zarówno dla natychmiastowych korzyści w postaci poczucia dobrostanu, jak i dla osiągania wglądu. Możesz wzmocnić swoją uważność, wzmocnić swoją przytomność i zyskać wgląd w to, jak daleko te uwarunkowania mogą cię zaprowadzić. A więc nie chodzi tylko o to, by zdecydować, czy zgadzasz się z Buddą, czy nie. Chodzi o to, by opanować umiejętność, której nauczał, by badać potencjały, które masz właśnie tutaj i sprawdzić, czy możesz dotrzeć do tego samego miejsca, co on. I będziesz wiedział, kiedy tam dotrzesz, bo to jest naprawdę wyjątkowe. Jednym z powodów, dla których wchodzący w strumień nie mają wątpliwości co do Buddy, Dhammy i Sanghi, jest to, że zobaczyli, tak, to prawda, idziesz ścieżką nauczaną przez Buddę i ona rzeczywiście prowadzi do tego doświadczenia bezśmiertelnego.
W ten sposób twoje przekonanie zostaje potwierdzone i staje się niewzruszone. Nawet trzęsienie ziemi nie jest w stanie go zachwiać. Ta realizacja jest tak przytłaczająca.